Lenovo podjęło się w tym roku bardzo trudnego zadania. Postanowili stworzyć modułowe smartfony, ale nauczeni wcześniejszymi błędami LG podeszli do sprawy zupełnie inaczej. Efektem ich pracy są dwa nowe modele Lenovo Moto Z. Jako pierwszego z nich przetestujemy Moto Z Play. Zacznę może od najważniejszej różnicy w stosunku do LG G5. Tam moduły były wsuwane wraz z akumulatorem do wnętrza obudowy i trzymały się na fizycznych zatrzaskach. Rynek zweryfikował te podejście i odrzucił je. Lenovo zaproponowało coś zupełnie innego. Tutaj moduły są podłączane magnetycznie z tyłu obudowy. Dlaczego ten sposób jest lepszy? Po pierwsze, moduł taki jest bardzo łatwo założyć i zdjąć. Po drugie, nie jesteśmy ograniczeni grubością obudowy. W Moto Z super cienkie plecki można równie łatwo i wygodnie założyć jak grubszego powerbanka. Lenovo oferuje kilka różnorodnych opcji. Oprócz dodatkowej baterii podłączyć możemy też głośnik, mały projektor, a nawet dodatkowy aparat z dziesięciokrotnym zoomem optycznym. Z tyłu smartfona wbudowano styki służące do komunikacji z modułami. Po podłączeniu możemy w smartfonie sprawdzić na przykład stan naładowania akumulatora takiego modułu. Jest on wyświetlany na górze. W tym momencie mamy w obu modułach, znaczy właściwie w smartfonie i w module po 100% baterii. Warto dodać też, że magnetyczne plecki ochronne dołączone są do każdego zestawu. Z przodu i z tyłu mamy szkło Gorilla Glass 3, a boki są metalowe. Smartfon prezentuje się znakomicie, przynajmniej na początku, bo wiadomo, szkło dość szybko pokrywa się odciskami palców. Jeśli chodzi o najważniejsze elementy, to z przodu u góry mamy aparat z diodą doświetlającą. Nad wyświetlaczem umieszczono również dobrej jakości głośnik. Pod ekranem znajdziemy mały, ale skuteczny czytnik linii papilarnych, a u dołu złącze USB typu C i wyjście słuchawkowe, którego brakuje w cieńszym modelu Moto Z. Wyświetlacz wykonano w technologii AMOLED. Ma nasycone kolory i bardzo dobry kontrast. Na jasność też narzekać nie można, w trybie manualnym dostajemy 375, a w trybie auto 535 kandeli na metr kwadratowy. Obraz jest więc czytelny w słoneczny dzień. Moto Z Play to dość duży smartfon. Przekątna wyświetlacza to 5,5 cala, czyli taka sama jak na przykład w Samsungu Galaxy S7 Edge, a mimo to smartfon jest od niego większy. Odrobinkę, ale jednak. Możemy go też porównać do kilku innych smartfonów. Honor 8, który ma mniejszy wyświetlacz, ale warto go porównać, gdyby ktoś z Was się zastanawiał. LG G5, który ma taką samą przekątną wyświetlacza, a Lenovo wciąż jest od niego większe.
Asus Zenfone 3, wciąż Lenovo większe. No i najmniejszy z nich iPhone 7. Znacznie mniejszy. Rozdzielczość Full HD w zupełności wystarcza. Obraz jest bardzo szczegółowy. Ok, teraz dwa słowa o wydajności. Moto Z Play ma nieco skromniejszą specyfikację od Moto Z. Przede wszystkim Snapdragona 625 zamiast 820, 3 GB RAMu zamiast 4 i pamięć dla danych użytkownika to teoretycznie 32 GB, a w praktyce niecałe 24 plus microSD. Jeśli lubicie cyfrowe wyniki benchmarków, to w 3D Marku Ice Storm Unlimited ponad 13 tysięcy punktów, w 3D Marku Slingshot zaledwie 445 punktów, w Antutu 6 ponad 56 tysięcy punktów i w Androbenchu, który mierzy szybkość pamięci, odczyt sekwencyjny 246 MB na sekundę i zapis sekwencyjny 75 MB na sekundę. Moto Z Play pod względem wydajności prezentuje poziom gdzieś między Huawei P9 Lite a Xiaomi Redmi Note 3 Pro. To jednak tylko cyferki, bo w praktyce smartfon działa najszybciej z nich. Znajdziemy tutaj niemal czysty system Android 6.0.1, bez dodatkowych nakładek graficznych. Działa on naprawdę świetnie, jest dobrze zoptymalizowany. Dla przyszłych nabywców mamy też dobrą informację. Zostanie on zaktualizowany do wersji 7.0. Pewnie zastanawiacie się, na jaki czas pracy można liczyć. W końcu z jednej strony mamy tutaj duży wyświetlacz AMOLED, z drugiej strony niezbyt wymagający procesor. W praktyce akumulator o pojemności 3510 mAh spisuje się naprawdę nieźle. Typowy screen on time to ponad 7 godzin, a czas ciągłego odtwarzania filmów z YouTube'a to 21 godzin na powerbanku i smartfonie jednocześnie lub na samym smartfonie około 15-16 godzin. System Android 6.0 jest niemal czysty, więc znajdziemy w nim głównie podstawowy pakiet aplikacji od Google i niewiele poza tym. To dobrze, bo przynajmniej pamięć nie jest nadmiernie zaśmiecona. Z funkcji systemowych, które warto wyróżnić, jest Dual SIM, dwie karty SIM. W szufladce, która jest u góry, oprócz dwóch kart Nano SIM mieści się też karta microSD. Akcje gestów, na przykład podwójne potrząśnięcie włączy latarkę, przesunięcie palcem od dolnego paska w górę pomniejszy interfejs, Dwukrotny obrót włączy aparat oraz polecenia głosowe. OK Moto Z. Jak wysoki jest ratusz w Poznaniu? Mamy odpowiedź 61 metrów. Tylną kamerą Lenovo Moto Z Play wykonamy zdjęcia 16 megapikseli i nagramy filmy 4K Ultra HD w 30 klatkach na sekundę lub Full HD w 60 klatkach na sekundę. Jest też tryb manualny ustawień oraz HDR. Szczegółowość zdjęć i nagrań jest bardzo dobra. Szczerze mówiąc, może konkurować z najlepszymi smartfonami na rynku. Nie ma tutaj żadnych powodów do wstydu. Niestety gorzej jest z ustawianiem ostrości. Mimo że mamy tutaj laserowy autofokus oraz sensor z detekcją fazy, to ustawianie ostrości pozostawia trochę do życzenia. W słoneczny dzień jest ok, ale w pochmurny, no cóż, brakuje mu zarówno szybkości, jak i precyzji. Lepiej pod tym względem spisuje się tańszy Asus Zenfone 3, który ma również stabilizację optyczną, a Moto Z Play jej nie ma. Da się zrobić porządny modułowy smartfon? Jak widać, da się. Lenovo Moto Z Play to idealny przykład. Jest elegancka, dobrze wykonana, a zakładanie modułów jest banalnie proste. Smartfon działa szybko, ma szczegółowy i jasny wyświetlacz, działa długo na jednym ładowaniu i robi świetne zdjęcia oraz filmy. Do wad zaliczam dość przeciętny autofokus, ale nie ma on wpływu na ogólną, bardzo pozytywną ocenę tego telefonu. Cena to około 2100-2200 zł. Dużo czy mało? Dajcie znać, co sądzicie o tym telefonie w komentarzach. Do zobaczenia.